Abraham miał sto lat, gdy mu się urodził syn jego Izaak. Dziecko podrosło i zostało odłączone od piersi. Abraham wyprawił wielką ucztę w tym dniu, w którym Izaak został odłączony od piersi. Sara, widząc, że syn Egipcjanki Hagar, którego ta urodziła Abrahamowi, wyśmiewa się z Izaaka, rzekła do Abrahama: wypędź tę niewolnicę wraz z jej synem, bo syn tej niewolnicy nie będzie współdziedzicem z synem moim Izaakiem. I dalej to czytanie jeszcze dzisiaj jest dosyć długie, gdzie Abraham wypędza, tak prosi go Sara, żeby wypędził niewolnicę Hagar i, i jej syna. I on nie chce tego robić, ale słyszy od Pana Boga: zrób tak, jak mówi Sara. Wypędza, a potem widzimy, jak Pan Bóg troszczy się na pustyni o Hagar i jej syna. Zwróćmy uwagę na kontekst tego wydarzenia. Bo pewnie znamy, wiemy o tym, jak to wszystko było. To jest, musimy zwrócić uwagę na to, że to jest kilka lat, kilka tysięcy lat temu, że to jest inna kultura, inna tradycja. Dla nas to by się wydawało bardzo dziwne, takie rozwiązanie sytuacji, problemu, że Sara sama prosi Abrahama, zwraca się do niego, że jeśli ja nie mogę mieć syna, nie mogę ci dać potomka, to tu jest niewolnica moja, weź ją sobie i będziesz miał syna od niej. Decyzja taka dla nas trochę dziwna, no ale to jest inna kultura. Ale jednak, jednak yy, można powiedzieć, my mamy rację w naszej kulturze, bo yy, to nie była wola Pana Boga, żeby on spał z tą Hagar, żeby tam się urodził ten syn. Pan Bóg, yy, to była pewna próba, próba zaufania, próba wierności Abrahama, czy rzeczywiście umie doczekać się tej łaski, tego błogosławieństwa, które obiecał mu Pan Bóg. A człowiek próbuje po swojemu. Widzi, że o, Pan Bóg mi tu nie pomaga, nie błogosławi. Pewnie ja muszę wziąć sprawy w swoje ręce, nie będę czekał, aż Pan Bóg się tutaj zlituje nade mną. I są takie sprawy, w których my nie możemy brać spraw w swoje ręce. Są takie sprawy, w których jeśli Pan Bóg nie daje, to trzeba się z tym zgodzić. Jeśli Pan Bóg przyjął taką decyzję, to trzeba to przyjąć. Nie możemy brać sprawy w swoje ręce, być mądrzejszymi od Pana Boga, bo to się potem źle kończy. I właśnie dziś widzimy w tym czytaniu, że to się źle kończy, że jest straszny spór między Sarą a Hagar, że Sara wymusza na Abrahamie to, żeby wygnał, że Abraham nie chce, ale wygania tą Hagar z jej synem na pustynię, czyli jakby na śmierć. Ale czyni to też po, jako wolę Pana Boga, który tak mówi, zrób tak, jak mówi Sara. Trudna sytuacja, bardzo taka niezrozumiała, dlaczego Pan Bóg do czegoś takiego dopuszcza, dlaczego Pan Bóg mówi, żeby wygonić, ale później to się wszystko wyjaśnia. Ale przede wszystkim pierwsze, co musimy tutaj zobaczyć, to to, że nie możemy po swojemu działać.
Są takie rzeczy, w których my mamy jakąś władzę i Pan Bóg daje, żebyśmy my podejmowali decyzje, ale są takie rzeczy, gdzie nie możemy sami na własną rękę działać. Tak jak Abraham, że wziął sobie niewolnicę, żeby mieć potomka. Czy jak teraz w jakiś różny sposób próbuje się, żeby było poczęcie dziecka, choć Pan Bóg tutaj nie daje tego dziecka, to my sobie po swojemu zrobimy, a to dziecko będzie. Mnóstwo jest takich sytuacji, w których my nie powinniśmy robić czegoś za Pana Boga, ale pokornie przyjąć to, czego Pan Bóg chce. Bo najpierw nam się wydaje, że myśmy wygrali, że myśmy coś dobrego stworzyli, ale później okazuje się, że skutki, konsekwencje są straszne, tragiczne. Tego nas uczy to, to dzisiejsze słowo. I dalej, jak czytamy to czytanie, widzimy, że Hagar ze swoim synem idą na pustynię, tam, tam pobłądzili i kończy im się woda i słyszymy taki głos rozpaczy Hagar. Nie będę patrzała na śmierć dziecka. I tak siedząc opodal zaczęła głośno płakać, ale Bóg usłyszał jęk chłopca i anioł Boży zawołał na Hagar z nieba. Cóż ci to, Hagar, nie lękaj się, bo usłyszał Bóg jęk chłopca tam leżącego. Wstań, podnieś chłopca i weź go za rękę, bo uczynię z niego wielki naród. Po czym Bóg otworzył jej oczy i ujrzała studnię z wodą. A ona poszła, napełniła bukłak wodą i dała chłopcu pić. Bóg był z chłopcem, a ten rósł. Piękne słowa, piękna taka troska Pana Boga o Hagar, o jej syna. Że jak Pan Bóg powiedział do Abrahama, wygoń ją na pustynię, to wiedział, że on sam tam się nią zaopiekuje. Jest czasem jesteśmy, jesteśmy na takiej pustyni, gdzie wydaje się, że nikt nas nie rozumie, że nas ludzie wyganiają, że nie mamy się na kim oprzeć, nie mamy komu zaufać, że jesteśmy nikomu niepotrzebni, jesteśmy wygnani na pustynię. A Pan Bóg się o nas troszczy i Pan Bóg nas sam pozwala, żeby nas wygnano na tę pustynię, pozwala, dopuszcza, żeby była jakaś trudna sytuacja w naszym życiu, ale Pan Bóg z nami na tą pustynię idzie. Pan Bóg nie zapomina od nas. Pan Bóg się do końca o nas troszczy i jakby czeka z taką troską, z interwencją do tego momentu, kiedy my już powiemy dość, ja już nie mogę, ja nic nie mogę. Tak jak Hagar, która położyła się, nic, ja więcej nie mogę, będę, będziemy umierać. I wtedy Pan Bóg wchodzi. Bo Pan Bóg czeka, aż my Jemu pozwolimy coś zadziałać. Bo czasem nie, ja sobie poradzę, ja sam wszystko zrobię. No, co robisz, to rób. I Pan Bóg czeka, kiedy już ty dotrze do ciebie, że ty już nie możesz nic zrobić. I trzeba może nie czekać do takiego skrajnego momentu, że ja już nic nie mogę, ale od razu, Panie Boże, weź sprawy w swoje ręce. Co mi powiesz, że mam zrobić, to zrobię, ale to Ty jesteś Panem, to Ty jesteś Bogiem, to tylko Ty możesz tu coś zrobić. Dlatego daję Ci swoje życie w Twoje ręce całkowicie.
I dzisiejsza Ewangelia, gdy Jezus przybył na drugi brzeg do kraju Gadareńczyków, wyszli mu naprzeciw z grobowców dwaj opętani, tak bardzo niebezpieczni, że nikt nie mógł przejść tamtą drogą. Zaczęli krzyczeć: czego chcesz od nas, Jezusie, Synu Boży? Przyszedłeś tu na, przed czasem dręczyć nas? A opodal nich pasła się duża trzoda świń. Złe duchy zaczęły go prosić: jeżeli nas wyrzuca, wyrzucasz, to poślij nas w tę trzodę świń. Rzekł do nich: idźcie. Wyszły więc i weszły w świnie. I naraz cała trzoda ruszyła pędem po urwistym zboczu do jeziora i zginęła w wodach. Pasterze zaś uciekli i przyszedłszy do miasta, rozpowiedzieli wszystko, a także zdarzenie z opętanymi. Wtedy całe miasto wyszło na spotkanie Jezusa, a gdy go ujrzeli, prosili, żeby opuścił ich granice. Na spotkanie Jezusa w kraju Gadareńczyków wychodzi dwóch opętanych. Piękne spotkanie, piękny komitet powitalny. Dwóch opętanych, o których czytamy, dwaj opętani tak bardzo niebezpieczni, że nikt nie mógł przejść tamtą drogą. Wyszli z grobowców dwaj opętani. No, my widzimy to jako czytając, że to są opętani, jak, jacy byli biedni, ale jak ludzie ich widzieli, bali się ich, to widzieli, to są źli ludzie, opętani, tyle zła robią, straszne, ludzie się boją ich, boją się podejść, przy, zbliżyć się do tego miejsca, gdzie oni żyją. A Jezus wychodzi do nich i ich uzdrawia, ich uwalnia. Jak my się zachowujemy wobec ludzi, którzy są może nie wprost opętani, my jeszcze nie wiemy o tym, że są opętani, ale widzimy, że ci ludzie jakoś się są źli, źle się zachowują, coś złego robią. Może czy mamy wokół siebie takich ludzi w swoim towarzystwie, czy może takich ludzi widzimy w, w telewizji, w wiadomościach. Ten człowiek jest opętany, jest straszny. I co my myślimy o tym człowieku? Czy myślimy, żeby się za niego pomodlić, żeby Jezus uwolnił go od złego ducha, żeby go zbawił? Czy myślimy, żeby ten człowiek umarł, żeby on zniknął, żeby przepadł, żeby gdzieś odszedł, żeby ja go nie widział? Co myślimy o takim człowieku? Jaka jest nasza reakcja? Czy modlimy się? I też modlitwa czasem jest tak, że jak się modlimy za, za kogoś, to czasem myślimy, jak ja się będę za niego modlił, to Pan Bóg będzie błogosławił, on będzie zdrowy, szczęśliwy, a mi będzie trudno. Nie, to nie tak. Jeśli się modlimy, to zawsze o to, o zbawienie, o, o Królestwo Niebieskie, o, o zbawienie człowieka, o to, żeby zły duch wyszedł z tego człowieka. Dlatego warto się pomodlić, warto się pomodlić za tych, którzy są opętani, za tych, którzy czynią zło, poprosić o ich nawrócenie.
Jezus wyrzuca złego ducha w stado świń. Możemy się trochę dziwić, że taka poważna strata, stado świń. Ale co Jezus pokazuje nam? Że dla Boga człowiek ma dużo większą wartość niż stado świń. Pamiętamy, niedawno w Ewangelii było, że jesteście ważniejsi niż wiele wróbli, czy w tłumaczeniu rosyjskim wiele małych ptaków. A teraz widzimy, że jesteście ważniejsi niż stado świń. Jesteście ważniejsi niż cała przyroda, niż zwierzęta, niż rośliny. Jesteście ważniejsi. Człowiek jest dla Boga ważniejszy. Jeśli się Pan Bóg troszczy o wszystkie zwierzęta, o przyrodę, to co? Nie zatroszczy się o nas? My jesteśmy dla Boga ważniejsi i dla nas drugi człowiek, inni ludzie mają być ważniejsi niż stado świń. Nawet ci ludzie, którzy czynią zło. I jeszcze jedna myśl. Tak myślę sobie o tych e, mieszkańcach tego, tego kraju, którzy wygonili Jezusa i może się oburzamy, jak mogli wygonić Jezusa, ale tak sobie pomyśleć, tym bardziej, że to było, była kraina no, nie, nie, niewierzących ludzi, to było pogański naród i nagle przychodzi Jezus, owszem, uwolnił, owszem, dokonał cudu, uwolnił tych ludzi od złego ducha, ale oni widzą, że stracili mnóstwo świń, stracili swój dobytek. I delikatnie mówią, nie, niech lepiej Jezus pójdzie, bo <laughs> jak on tak zaczyna, to co będzie dalej? Ciekawe, że Jezus nie, nie troszczy się o jakiś wizerunek, o jakieś lajki, o to, żeby się subskrybowali jego kanał, żeby mm, zareklamować się, żeby wszyscy tu biegli do niego, bo przyjechał cudotwórca, wielki tutaj mistrz, guru. Jezus nie dba o wizerunek. Pierwsze spotkanie, pierwsza wizyta i nagle takie straty. No to co sobie można pomyśleć, a co będzie dalej? Zaraz jest takie myślenie, no jeśli ja tak, to, to co, co będzie dalej? I myślę, że my często też tak myślimy jak ci ludzie, że pomodliliśmy się na przykład, żeby Panie Boże, uzdrów tego człowieka, bo jest ciężko chory i człowiek umarł. I boimy się już później modlić się za kogoś, bo zaraz znowu będzie coś złego. Modlimy się o coś, a tu jeszcze gorzej. Jakiś problem jest, zaczynamy się modlić, a tu jeszcze gorzej. I co? I lepiej się nie modlić, lepiej zostawić Pana Jezusa samemu tutaj jakoś działać, samemu interweniować, tak jak Abraham i Sara, a samemu zainterweniować, nie czekać, bo Pan Bóg może tutaj nam zepsuć całe plany. Czy nie myślimy tak?
To jest właśnie brak zaufania do Pana Boga. To jest to, że nie do końca rozumiemy tę miłość Pana Boga, że Pan Bóg czasem nas jakoś wypróbowuje, że Pan Bóg czasem nas dopuszcza jakieś, jakąś stratę, żeby na, nam dać jeszcze bardziej, ale to jest zaufanie. Kiedy modlimy się, a widzimy reakcję na modlitwę od, odwrotna, zupełnie przeciwna, to trzeba powiedzieć Bogu dzięki, znaczy jest reakcja, znaczy, a jeśli Pan, Pan Bóg odpowiada na naszą modlitwę, to będzie tylko lepiej. Nawet jeżeli na pierwszy rzut oka w pierwszym momencie wydaje się, że jest gorzej, będzie tylko lepiej. Dlatego w pełni zaufania idziemy do Pana Jezusa, nawet jeżeli w pierwszym momencie okaże się, że trzeba stracić stado świń. Módlmy się za tych, którzy źle czynią, módlmy się o uwolnienie opętanych, których widzimy, żeby Jezus uwolnił ich od tego opętania złego ducha, żeby, żebyśmy i my się też nie bali. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem. В качестве намерения предлагаю, чтобы мы сегодня самую трудную ситуацию нашей жизни, то, что нас беспокоит, то, чего мы боимся, чтобы мы так сознательно отдали в Божьи руки. Причем подумали, что но если сегодня такое Евангелие, то возможно, что первый ответ Бога будет такой, что что-то потеряем, что может быть испытание, что может быть трудно. Ничего страшного. Полностью, Господи, Тебе доверяю, полностью на Тебя уповаю. Даже если будешь меня испытывать, верю, что Ты любишь меня, что Ты позаботишься обо мне так, как позаботился о Хагар и ее сыне, что даже если вокруг меня какая-то пустыня, Ты позаботишься. Такой акт доверия, упования на Бога: Господи, самую трудную ситуацию в моей жизни отдаю Тебе в Твои руки. И другое, помолимся за одержимых, за тех, кто делает очень много зла. Можем сейчас подумать, кто первый человек, кто приходит в голову, за кого в первую очередь нужно помолиться. Может, иногда не хочется за таких людей молиться. Но давайте помолимся, чтобы Господь освободил от злого духа этих людей, этого человека, чтобы спас этого человека и этих людей. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день. И прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим, и не введи нас во искушение, но избавь нас от лукавого. Аминь. Да благословит вас всемогущий Бог, Отец и Сын и Дух Святой. Всем доброго, хорошего дня. С Богом.